Oszprotki wędzone.
Jakie stare strasznie rzeczy.
Wołowinka będzie? No pewnie, przecież ty nie zjesz jakiegoś tam suchej karmy. Leżeć. No leży, pięknie pies leży, łapa. Druga łapa. Tak, jaki mądry ten mój piesek, proszę. No i wołowinka przepyszna, jak chłop, a nie jakieś suche wióry. Buddy mi zawsze przypomina, że ja też nie miałem potencjału genetycznego, ale ciężka praca popłaca i proszę bardzo. No i kupy to na pewno wielki atut, że takie małe robi. Dobra, Buddy nakarmiony, odstawiony. Teraz idziemy zobaczyć, co tam Piotr ma ciekawego w lodówce i nie tylko. Proszę. Dalej tu mieszka. Jeszcze się chytrus nie wyprowadził, bo tani czynsz tu jest. Ach, ile wspomnień tutaj w tej windzie. Ile tutaj było ataków bandyty. Odbiera pieniądze biednym i oddaje bogatym? Co za sukinsyn. Na każdym kroku czeka na was jakieś niebezpieczeństwo. Dlatego dobrze, że już tu nie mieszkam. Dzień dobry. Co to takie ładne? Co tu się dzieje?
Czekaj, Rafał. Jedno tylko. Nie, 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 jedno, jedno. To już zostaw.
Jedno nie słyszysz?
A Rafał tylko zje.
Przyznam, to jest...
A co ja mam jeść?
No to właśnie.
Nic nie musisz robić, zjesz tylko, wiesz?
Ale super.
To jest akurat twoja rola na dzisiaj, jest bardzo prosta.
Ale super. To tak jak zawsze.
Zjesz sobie, powiesz, że dobre.
O, dzień dobry, bratowo. Co ty takie kochane? Co ty to masz? To nie jedz, co ty?
Nie mogę się powstrzymać.
A teraz część najważniejsza. Jak już zjedliśmy, przesuwamy lampę.
Pojedzone.
Czy ty, Piotrek, w ogóle jeszcze jesteś na ketozie?
Oczywiście, że jestem.
Bo coś mi się nie wydaje, tak? To pokaż, to pokaż.
Oczywiście, że jestem. Nawet jak nie, nie, jak nie jem, to jestem. Bo to takie proste jest bardzo.
To pok... A. A, dobrze. To pokaż lodówkę w takim razie, bo ludzie mówili...
Co? To jest lodówka.
No, no i co, nie jest w ketozie?
Jest!
No i co?
Chcieli widzieć sobie lodówkę moją, proszę, jest lodówka.
No i co? L- a lód jest? Jest.
Jest lód, jest ogólnie, jest bardzo keto.
Woda.
No.
Hmm.
Są pieniążki, wszystko.
O ja pierdzielę, pięćset złotych se powiesił, stary, stary cap, jaki cyniczny.
Śliczne po prostu.
pięćset złotych se powieszę.
Też jest też ważne jest, co jest poza lodówką, bo na przykład jeśli chodzi o chlanie.
Co jest? Że tu, tak? A nie.
Tam jedno ketogeniczne, tu drugie ketogeniczne, proszę bardzo.
To jest coś innego. To pokaż, co masz dobrego.
Na szybko.
Dzień jedzenia.
Napierdzielone, napierdzielone sera, boczku, kiełbasy, kapuchy.
No, chleb gdzie? Pokaż, po Jezu.
Nic właśnie nie mam.
A nie, o masz zapiekankę. Oscypki też lubimy te. Oszprotki wędzone.
Co ty, to, to, co to? To, to kajmak, tak?
Bo, bo to jest, to jest kajmak, tak, to jest, to jest, masz kajmaki.
Stoi tu, rozumiem. To jest kajmak? Kajmak tu jest. E, tu jest drugi kajmak, widzę chyba pewnie, <laughs> tak?
To jest kajmak inny.
Tylko waniliowy.
No i tu jest, tu jest kajmak mieszany. Po prostu. Nie ma za dużo tego, nie ma za dużo, bo też nie ma czasu niestety, nie ma też czasu.
Ale nie ma czasu.
Znowu ten kajmak. Pełno kajmaku.
Zamrażarka!
Sam, sam cukier sam w tym domu.
Zamrażarka, właśnie. Masełko.
Nie, masło same.
Pod różnymi postaciami.
Same masło.
Masełko górskie. Na drogę.
Zgłupiał sam.
<laughs> Zgupiał, samo masło.
Samo masło. A tu masło.
Masło.
Masło, masło, masło. A idź, człowieku.
Co tu jest? Jakie stare, strasznie rzeczy.
To nie, nie pokazuj.
Ja nie wiedziałem, że to jest w ogóle tam.
To jeszcze jest jak na węglach byłeś chyba, nie? Ryż.
To jeszcze jak byłem dzieckiem to jest.
No to nie było jeszcze z czasów naszego dziadka, to nie jego produkty, bo...
On to wsadził tam.
<laughs> To co, to dalej jesteś na ketozie? Chodzisz do pracy, na siłownię, masz dwójkę dzieci, dalej jesteś na ketozie? To jakieś głupie.
Jednak zaświecę, wiesz. A wyobraź sobie, że jednak się da.
Jakieś głupie. Nie, to ludzie nie chcieli tego.
Da się.
Ty nic nie pamiętasz, jakby nie bratowa, to bym nic nie pokazał na tym filmie. Wątróbka z dorsza, proszę. Taka bomba witamin. A jaką macie tą dobrą węgierską? Gdzie kupiliście?
No, nie wiem, z połem chyba, tak?
Bo ostatnio jak byliśmy... No w Społem, widzisz?
Tak.
Ale to już dawno temu.
My we fraku tylko w sosie własnym mamy.
Nawet nie wiem, czy to jest jeszcze ważne, bo to już kilka lat tu leży.
<laughs>
Nie!
A nie mów takich rzeczy na filmie.
czwartego lutego dwudziesty piąty rok, to jeszcze parę miesięcy.
A to jeszcze możecie zjeść. Końcówka, ale jednak.
Teraz to się włoży do szuflady i się zapomina.
Przecież nas Rafał wszystko je, Boże.
Musiałoby leżeć gdzieś na wierzchu.
Co wszystko jem?
Nie ma takiej możliwości, żeby została.
Jak jest keto, to jem. Bo ty, Piotrek, jesteś stary. Ty masz starą skórę.
Ale małe dzieci.
No właśnie. Co byś chciał wszystkim tatusiom powiedzieć?
Taki, taki przekaz. Tym młodym tatusiom, bo dużo jest bardzo młodych tatusiów.
Powiedz. No. Tym, co mówią na przykład, że o nie, ja nie pójdę na siłownię, bo nie mam po prostu czasu, ja muszę wrócić do domu.
Że się nie da. Nie.
Też nie mam kiedy ugotować, więc pójdę sobie po frytki i sobie je zjem, bo mi się nie chce.
Bo co? Bo co? Nie się nie chce, bo dzieci małe.
Bo dzieci mam małe, jako wymówka.
To jest zasłanianie się dziećmi.
No.
To jest najgorsze, co można zrobić.
No niestety.
Można zasłonić się na przykład nowotworem i innymi rzeczami takimi. Ale dziećmi małymi? Nie, da się jednak wszystko.
A pokaż jeszcze, Piotrek, co jeszcze fikołka na koniec, żeby się skończyło śmiesznie.
To za twardo, to jest strasznie twardo.
Bo... A co nie zrobisz na ketozie? Powiedzą, że jesteś, masz, u, u, tak, że upośledzone masz czynności ruchowe.
Na płytkach?
Musisz zrobić fikołka na koniec.
Za twardo, tu jest Rafał.
I, i, i zrobić opa! Po najlepsze produkty pod dietę keto w rozsądnych cenach, takie jak oleje, mąki, smalec, pasztet czy nawet catering, zapraszam Cię do naszego sklepu podketo kropka p l. Po naszą książkę Jajo w roli głównej, z którą przygotujesz się do diety ketogennej i przejdziesz przez proces adaptacji, zapraszamy Cię na stronę mavi kropka diet. Dzięki, niezależnie na jakiej jeszcze jesteś diecie, życzę Ci wszystkiego dobrego, do następnego odcinka i koniec!